Hej, słuchajcie, dzisiaj fuguję podłogę, tą, którą już mam wypłytkowaną. I zanim zacznę, krótko chcę Wam powiedzieć o tym, jakie wybieram narzędzia, jaką fugę tutaj zastosujemy. Pokażę Wam w małej ilości, jak zrobić sobie próbkę i potem już lecimy po całości. Gąbka do fugowania, moja sprawdzona, Dexterowa, o takim trapezowym kształcie. Nie używam żadnych tam pacek z gąbką, żadnych wygibasów, wywijasów. To jest moja ulubiona gąbeczka i praktycznie tylko przy jej pomocy myję całą podłogę. To będziecie mogli zobaczyć sobie w trakcie filmu. Fuga akurat tutaj idzie firmy Mapei, dlatego że już część podłogi jest zrobiona tą fugą i po prostu zostajemy przy kolorze, przy firmie, która była wcześniej, po to, żeby to się nam tam nie miksowało, nie mieniło z różną inną marką. Mapeja w porządku, specyficzny sposób rozrabiania, niewielka ilość wody i sypiemy, mieszamy, mieszamy tą fugę. Wydaje się, że ona jest rzadka, rzadka i nagle gęstnieje, ale to zaraz sobie zobaczycie. Ogólnie bardzo dobry produkt, jeśli chodzi o jakość fajnie, jeśli chodzi o cenę, to jest to porównywalne z innymi markami, więc w porządku, też śmiało polecam, możecie skorzystać z tej fugi. Packę Wam pokażę. Do fugowania czy podłóg, czy ścian ja używam tylko i wyłącznie tych pacek. Niekoniecznie tej firmy. Oczywiście może być tej, ale nie musi. Ona ma taką fajną, sztywną gumę tutaj. Taki krótki, wąski pasek takiej sztywniejszej gumy i tutaj już jest troszeczkę większa pianka, żeby się to ładnie tam uginało, żeby wszędzie można było tą fugę fajnie tam wcisnąć, docisnąć. Ja nie mam takiego zwyczaju, żeby podłogę robić taką bardzo rzadką fugę, rozrabiać, jeździć po wszystkich płytkach i później to potem zmywać, rozcierać. Robię to w taki sposób, że fugę do podłogi robię sobie gęstszą, troszkę gęstszą, nie taką super gęstą, ale gęstszą. I za pomocą packi i kielni czy szpachelki nakładam tylko między fugi, między szpary nakładam fugę, między fugi, no w sumie, fugę między fugi, nakładam fugę między fugi, no tak to w sumie jest. To mam masę i później ścieram tylko głównie z tego miejsca, gdzie tutaj mam materiał na fudze, nie muszę myć tam specjalnie całych płytek, że one są tam uwalone tą fugą i teraz to trzeba zmywać wielokrotnie, no bo tak jest, jak robimy taką rzadziznę, taką zupę i jedziemy po całej podłodze, to nie jest posadzka przemysłowa. Tu jest też duża płytka 60 na 60, więc tu byśmy mieli więcej mazania niż tego całego fugowania. Więc ja to robię w taki sposób, że tylko nakładam w spoinki, ładnie tam zmywam za pierwszym razem, potem drugi, trzeci raz i tak to wygląda.
Pokażę Wam może, jak rozrabiam fugę, tą mapejową na takiej małej ilości. Zawsze robię próbkę. Zanim zacznę fugować całą powierzchnię, to robię próbkę, tak żeby właściciel mógł sobie zobaczyć, czy na pewno ten kolor, wybieram takie miejsce, gdzie stoją jakieś szafki, meble, żeby się upewnić, że to jest na pewno to, bo skrobanie fugi już później po zrobieniu, bo coś nam się tam nie spodobało, czy odcień, czy kolor, czy jakieś przebarwienia, jest bardzo kłopotliwe. Dlatego lepiej jest zrobić próbkę, również jak robicie u siebie. Nie jesteście pewni, czy ten kolor Wam będzie odpowiadał, czy nie, bo on zupełnie inaczej wygląda na próbce, inaczej wygląda na worku, a inaczej będzie wyglądał w realu. Więc zróbcie sobie próbeczkę i wtedy już będziecie wiedzieli, czy idziemy w to, czy może zmieniamy na coś innego. Więc krótko Wam pokażę teraz, jak rozrabiam fugę i potem zajmiemy się fugowaniem. Ja też robię w taki sposób, że zanim już zacznę docelowe fugowanie, to biorę sobie wodę, gąbeczkę i jeszcze zmywam raz płyteczki przed fugowaniem, tak na wilgotno, nie na mokro, żeby tam woda mi nie została między spoinami, ale na wilgotno, żeby jak są jakieś tam paprochy, śmieci, nie zostawało to potem w fudze. Może jeszcze słówko o gąbeczce. Ona jest tak fajnie zrobiona, że jest zbudowana z dwóch takich części, miękkiej, którą używamy do układania, do formowania fugi, spoiny, i taka szorstka, jak gdzieś nam zostanie za dużo, do wydrapania, do wymycia tych resztek, więc bardzo fajnie się to sprawdza. Zresztą zobaczycie, jak to wygląda w praktyce. Rozrabiamy materiał. Fuga. Wiecie co, zrobimy tak. Tu troszkę przesuniemy się bliżej. Nachylimy to na taborecik. O, teraz będziemy mogli to sobie fajnie zobaczyć. No to już nie będzie do dodania, jak gdyby ten nam kolor nie spasował. I tak, nieduża ilość czystej wody. Dosłownie, zobaczcie, tyle wody. Nie wiem, czy to dobrze widać, mam nadzieję, że tak. I to wyjdzie pewnie z pół miseczki. Może nawet jeszcze troszkę, bo to próbka. Zrobimy mniej, żeby jak najmniej wyrzucić. Wiecie, kiedy oszczędzamy najwięcej materiału, nie? Jak go nie marnujemy.
No, jakiś taki jaśniutki wyszedł. Ja sobie wezmę małą szpacheleczkę i tutaj prawie jak ten, jak gips budowlany, nie? To też taki cementowy materiał. I zobaczcie, ja to mieszam i to się wydaje, że to w ogóle jakieś tam pęcherzyki się robią. Mieszam, mieszam, to się nie wiąże. O, zaczęło się. I zaczęło załapywać. O, super. No fajnie, fajnie. Tak, i teraz na przykład do mojego sposobu nakładania, czyli do tego nakładania packą między fugę, jest to zbyt rzadki materiał. Po troszku będę dosypywał, dorabiał, aż uzyskam taką konsystencję, która będę uważał, że mi pasuje. Jeśli robicie to pierwszy raz, to oczywiście musicie popróbować kilka razy. Ta fuga pozwoli mi na pracę mniej więcej około 45 minut, 50. Nie będzie mi zastygać, nie będzie kłopotów. Jak zrobicie sobie taką mocno rzadką fugę, to będzie tak, że na płytce ona już złapie, już zwiąże, już będzie trzeba płytkę myć, a w fudze, w spoinie ona jeszcze będzie taka miękka. I przy myciu będziecie ją cały czas wymywać, cały czas będziecie ją wybierać. Zamiast tak zrobić sobie ją fajnie układać na gęsto, to będziecie ją cały czas podbierać i ta fuga nie wyjdzie fajnie. Więc jak chcecie, żeby to było ładnie, oczywiście ja sobie zdaję z tego sprawę, że ten mój sposób wymaga poświęcenia większej ilości czasu. To wszystko trwa dłużej. Nie rozrobicie sobie też bardzo dużo fugi, żeby pociągnąć na raz. Myślę, że to już jest fajna konsystencja. Zobaczcie. Tak, gęsta śmietana, nie? Jeszcze jedna fajna rada. Pamiętajcie, żeby przed fugowaniem upewnić się u sprzedawcy, jak sprzedawca nie będzie pewien, to u producenta bezpośrednio, Czy wasza płytka przed fugowaniem nie wymaga impregnacji. Jeśli wam producent czy sprzedawca powie, że tak, proszę się nie martwić, ona już jest tam przygotowana, zabezpieczona, to fugujcie. Jeśli nie macie pewności, to nie róbcie tego, bo płytka złapie tą fugę i zostaną takie pasy matowe wokół fugi. Zostaną taka poświata matowa, to uważajcie na to. Uważajcie, miejcie pewność, że wasza płytka jest przygotowana, a jak nie, jak powie, że wymaga impregnacji, to koniecznie to zróbcie. Przed fugowaniem zaimpregnujcie. No i teraz zrobimy sobie próbkę. Jeszcze moment, to co Wam mówiłem wcześniej. Najpierw to przemyjemy. Tutaj tą podłogę, narożniczek złapmy, tu będziemy robić. Normalnie czysta woda. Jakieś śmieci, paprochy. Zawsze coś tam zostaje na płytce, chociaż wydaje nam się, że jest fajnie posprzątane. Jakieś resztki kleju możemy domyć. Tak, żeby to potem... No ja już widzę, że to jest wręcz niezbędne, żeby to zrobić. Tutaj ten odcinek sobie odfugujemy, żeby zobaczyć, co się dzieje. O, włosy jakieś kłaczki tutaj od kociaka też. Ta płytka szybko tutaj odpuszcza. Jeszcze mamy kontrolę, jak gdzieś resztka kleju zostanie, to możemy wybrać ją nożykiem. Dobra, i teraz zobaczmy. Zobaczcie. Bardzo prosta rzecz. Nakładam sobie na płytkę spoinkę, tam gdzie faktycznie ma ta fuga być. To też pozwala mi mocno zaoszczędzić materiał.
Ciut więcej mogę zostawić, tak żeby ona mi tu przyschła, żeby mi tutaj porządnie ją tam wciskam, dociskam, tak żeby ta spoina ładnie się cała wypełniła. Nadmiar zbieram, przenoszę sobie dalej. Jeszcze może być ciut gęstsza. To już widzę. I tak zrobię. Jeszcze ją sobie zagęszczę. Jak mam troszkę wilgotną płytkę, to ona już od razu robi się raczej w tym miejscu. I ja zrobię sobie w ten sposób, że jak już będę jechał po całości podłogę, to oczywiście najpierw wszystko wyniosę i przetrę podłogę, żeby ona zdążyła sobie tam powoli dosychać. O, teraz już naprawdę solidnie gęsta, nie? Tak, to jest to. To mi się podoba. Fugowanie to też jest taka praca, która daje efekt wizualny, dobry albo zły. Od tego zależy, czy się będzie wszystko podobało. Z fugą możemy sporo nadrobić, wyciągając różnych tam mankamentów, szczególnie przy tak nierównej płytce, jaka była tutaj. Spokojnie zostawiam sobie nieco nadmiaru na górze, ale to jest nadal, zobaczcie, minimalnie, bo pracuję materiałem tylko tej spoiny. Troszkę obok na zewnątrz i to wszystko. Nie jeżdżę, nie rozpycham tej fugi po całej płytce. Ciekawy jestem, jakie będzie zużycie. Zakładam, że powinienem tutaj zużyć około 5 kg materiału, ale to na koniec oczywiście Wam powiem. Oczywiście wszystkie linki do materiałów, do narzędzi macie w opisie filmu, bo nie każdy z Was ma fajną, dobrze wyposażoną, zaopatrzoną hurtownię pod ręką. Więc ja zrobiłem już to za Was, poszukałem, wystarczy, że sobie klikniecie.
No i tak to wygląda, słuchajcie. To ja teraz pauza i idę po panią właścicielkę zapytać, jak tutaj efekt, czy jest zadowolona, czy coś zmieniamy i zaraz, zaraz do Was wracam.
Otwórz oczy, otwórz oczy, byś niczego nie przeoczył. Otwórz oczy, otwórz oczy.